Dom Kultury wiemy, że za moment może być zamknięty. Ulice wiemy, w jakim są stanie. Natomiast również trzeba wziąć pod uwagę, jakie są nasze możliwości finansowe. Te zadania, które będziemy starali się realizować, będą możliwe niektóre z pozyskaniem środków zewnętrznych, o które naprawdę się będę ubiegał, natomiast są pewne zadania, które my możemy zrealizować tylko ze swoich środków finansowych. Tych naszych środków finansowych nie ma na dzień dzisiejszy. Jeżeli nie wiem, co ja mówił, to tego nie będzie. I nie chcę Państwa kłamać, Państwu kłamać i owijać w bawełnę. Tak, zostanie to zrobione, zostanie to zrobione. Nie umiem tak powiedzieć dla Państwa, dlatego że okłamałbym po prostu. Nie chcę okłamywać Państwa. I wszystkie zadania, które będziemy się starali realizować, nie wszystkie, przepraszam, większość zadań, które będziemy się starali realizować, będziemy starali się realizować, pozyskując dofinansowanie ze środków zewnętrznych.
Sami radni nie mają.
Sprawa, no właśnie, no to jest tyle, że wszystkie zresztą te interpelacje, które są przez Państwa zadawane, one są związane z pieniążkami, no nie ma co ukrywać. Jeżeli ich nie ma w budżecie, nie ma. Będziemy się starali w tym roku pozyskać środki, między innymi starać się, jeżeli chodzi o zmniejszenie rabatów na szkolnictwo. To jest jedna furtka, skąd być może pozyskamy pewne środki. Sprzedaż pewnych działek, też czy je sprzedamy, czy też nie, też będziemy się starali pozyskać te środki. Po to, żeby mieć w budżecie, po to, żeby móc się ubiegać również o środki zewnętrzne, mając wkład własny.